Cześć, siemano, zgodnie z obietnicą dzisiaj jest zestaw Ambient Light do B M W E sześćdziesiąt, jak zamontowałem. A więc przechodząc e, do zestawu, jest to uniwersalny zestaw Ambient Light do każdego samochodu. Można go kupić na Allegro bądź AliExpress czy Amazonie, gdzie tam kto sobie e, chce kupić. Taki zestaw kosztuje w granicach stu, stu dwudziestu do, w porywach myślę do dwustu złotych. To wszystko zależy, ile w zestawie będzie tych końcówek, które świecą, czyli tych projektorów, tak? Można wybrać chyba dwa, trzy albo pięć, sześć nawet. Ja wziąłem oczywiście największy zestaw sześciu, ponieważ robiłem też boczki drzwi, gdzie fabrycznie też już mam podświetlenia fabryczne. I teraz tak, przychodzi nam taki zestaw, mamy sześć takich właśnie końcówek, to jest tylko sama końcóweczka. W zestawie dostajemy takie peszle. Do tego dostajemy taką igiełkę, igiełkę, nitkę, nie wiem jak to nawet nazwać. Żyłkę, o, może żyłkę. I ta żyłka wchodzi nam tutaj w ten zestawik. O, tak, o. I to nam rozprowadza światło. To można docinać, skracać, formować, układać jak się chce. Tego jest chyba sześć albo osiem metrów w zestawie, więc naprawdę dużo. Dajemy to dowolnie, jak chcemy, gdzie chcemy. I nie jest to tak, że na samym końcu przestaje to świecić mocniej. Tylko tak jak mówię, od samego projektora po właśnie koniec, koniec tych sześciu ośmiu metrów cały czas świeci ta, tak samo. Nie ma po prostu spadka, spadku tego mm, jasności. Jest, wszystko jest sterowane z aplikacji. Możemy sobie zmieniać kolory, tworzyć swoje kolory, mm, regulować jasność, można przełączyć jakiś tam tryb, że będą się zmieniać jeden na drugi i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo fajnie, łączy się to przez Bluetooth. Podpinamy kostkę pod ładowarkę bądź po prostu pod gniazdo zapalniczki. Są dwa przejścia. Tutaj nawet chyba leży jedno. No to jest to jedno, tak po prostu do zapalniczki, a druga kostka to jest, wiecie, na U S B po prostu. Ja wybrałem U S B, no bo tak jak mówię, jest to wpięte, schowane w schowku i jest ok, tak? A to tutaj by starczało przy ładowarce, no to tak średnio estetycznie. Także bardzo fajnie, bo nie trzeba żadnych kabli ciąć, prowadzić, wpinać się gdzieś. Także super. No tylko teraz tak, dostajemy ten zestaw i ten peszel, w który wchodzi nam ta żyłka. O tak o. I to ma świecić, tak? I wszystko ok. Tylko zobaczcie to. Gdy my sobie to po prostu tak owłożymy w tapicerkę, tak jak to pokazuję na tych filmach czy zdjęciach, no to jak widzicie, za dnia wygląda to tragicznie. Po prostu to strasznie widać. W nocy ładnie świeci, ale za dnia strasznie to widać. Nie wygląda to estetycznie w ogóle. Więc ja totalnie zrezygnowałem z tego. W ogóle tego nie montowałem. Zamontowałem tylko tą żyłkę.
I tą żyłkę, moi drodzy, podpinam pod projektor. Te projektory wszystkie chyba są schowane, praktycznie wszystkie poza tymi w drzwiach oczywiście, są schowane tutaj pod deską, pod dekorem od strony nawiewów. Otworem w desce przechodzą do schowka i w schowku są podpięte pod ładowarkę, pod U S B, tak? I z tego miejsca projektory po prostu wychodzą na, na deskę i zobaczcie, jak wygląda to tutaj u mnie. Ja po prostu ten dekor podniosłem, zdemontowałem go. Od środka tego dekoru przykleiłem taśmę trzy M taką mocną i do tego z-, przykleiłem po prostu ten dekor. On działa na takiej zasadzie, że troszkę go ten klej trzyma tej taśmy i jest tak na ścisk między deską a dekorem, po to, żeby był jak najbardziej schowany, nie wystawał, no i się trzymał, nie wypinał się, tak? No i oczywiście nic nie, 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 nie było klejone i, i tak dalej, no bo też tego chciałem uniknąć, bo oczywiście żaden problem jest to po prostu przykleić na klej i wcisnąć, no ale później to odrywać, niszczyć, no, no nie bardzo, a taśmę zawsze sobie zerwiemy, tak? I nie widać po tym śladu tak naprawdę, więc super. Eee, I tak, wygląda to na desce tak. Za dnia. Tak. Więc jest bardzo ładnie schowane. Za dnia wygląda tak. Tutaj jest jeszcze jeden pasaczek, tędy o. I przechodząc do strony kierowcy, też mamy wciśnięty ten pasaczek. Moim zdaniem jest to o wiele lepsze niż zobaczcie sobie. Teraz bym tak, o, może nawet na desce tutaj. No, <laughs> no dobra, no nie wcisnę tego, nie będę tutaj się siłował. No ale no, nie ma co, co gadać, no różnica jest kolosalna, kolosalna po prostu. To jest strasznie grubsze i, i brzydko to wygląda. Więc to w ogóle odpada, nie montujemy czegoś takiego, to jest brzydkie. Także jak już to w taki sposób. Mm. No i właśnie sobie to tak powciskałem. Tutaj jest, jest jeden projektor, on idzie dotąd. Drugi projektor idzie ze schowka, o, tędy. Chowa się pod plastikami i wychodzi nam sobie tędy, czyli już mamy dwa projektory takie e, zajęte, że tak powiem. I zostają nam kolejne dwa, bo w zestawie wziąłem sześć. I one wędrują do oboczka drzwi. Fabrycznie w mojej wersji jest podświetlanie klamki i podświetlanie boczka. I ja właśnie te miejsca wykorzystałem na ambient light. I jest to świetny pomysł, bo w tym momencie świeci nam się cały ten boczek w nocy. Mm. Fabrycznie tam są takie, o właśnie lampki, takie diody. Ja je powypinałem po prostu i w ich miejsca wpiąłem te projektory. Tylko właśnie dlaczego teraz to jest rozebrane? Bo to jest właśnie połowa tego projektora, bo nam się cały tam nie zmieści w tych drzwiach. Dlatego ja go rozkręciłem. No po prostu się demontuje to. Jest sama ta, e, ta dioda świecąca zamontowana tam. Ona też tam jest po prostu na, na wcisk i troszkę taśmą przyłapana, po to, żeby właśnie tam nic nie kleić, żadnych klejów ładować i innych rzeczy. Zawsze będę mógł to zdemontować, czy ktoś będzie mógł zdemontować i nie będzie po tym śladu. Także po prostu to jest przyłożone, fajnie taśmą przyłapane i, i jest ok.
I w tym momencie tam się świeci właśnie boczek jeden. Z drugiej strony oczywiście jest zrobione to samo. Tylko problem się pojawia, moi drodzy, przy drzwiach, bo no sześćdziesiąt jest dosyć fajnie zbudowane, fajnie poskładane i bardzo ciężko jest przeprowadzić kabel między deską a drzwiami, tak? I to jest no troszkę problem, bo w tym fabrycznym peszlu nie ma opcji, żebyśmy się tam wypchnęli gdzieś tymi kablami, tymi, tym peszlem, no po prostu no nie da się. Jest, jest tak ciasno, że nie ma takiej możliwości i no nie bardzo jest rozwiązanie, jak to zrobić, bo trzeba by było wywiercić otwory w drzwiach i w budzie, jakieś gumki zamocować i przeprowadzić kable osobno, tak jakby zrobić drugą wiązkę do ambient light, no i to tak, no dla mnie średnio, tak jak wiecie, ja już nie chcę nic mocno, mocno ingerować tutaj w samochód, więc dla mnie to jest średni pomysł. Ja to po prostu zrobiłem tak, że przeciągłem to przez e, drzwi, uszczelką, drzwi, e, uszczelką po prostu przy drzwiach. No, może będzie widać. I dałem to jakby obok i uchyliłem troszkę tą gumę fabryczną i tam to wcisnąłem. I może to nie jest super profesjonalnie, super fajnie, ale przede wszystkim nic się z tym nie dzieje i nie niszczymy samochodu, nie tniemy, nie wiercimy, ani nic z tych rzeczy. Woda nam się nie leje do środka. To, to, to było najważniejsze, dlatego no zestaw taki, a nie inny, ale właśnie ja to zrobiłem w ten sposób, bo moim zdaniem jest to najlepsze rozwiązanie, żeby nic nie psuć i nie niszczyć przy samochodzie. Zestawik bardzo fajnie świeci, także jakby ktoś chciał, to serdecznie polecam. Link dam w, w opisie do zestawu i myślę, że to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ten zestawik. Dużo osób pewnie mm, ma takie różne zdanie co do tego zestawu, no bo jednak dokładany zestaw i brzydko to wygląda. No i faktycznie, jeśli się to zamontuje tak, to mają rację w stu procentach, ale moim zdaniem, czy to wygląda źle? Czy to wygląda naprawdę tak e, tragicznie? No moim zdaniem jest to fajnie schowane. Faktycznie tego nie widać za dnia. A w nocy no naprawdę ładnie to świeci, nie? I możemy sobie te kolory dobierać jak chcemy. Oczywiście jeszcze nie przesadzimy, że najebiemy tutaj pełno tych kurwa ambient lightów, tak, tak, w poprzek i srak. <laughs> To wiadomo, wszystko z umiarem, panowie, i będzie ładnie. Ale takie rozwiązanie jak ja zastosowałem, mi się też jest bardzo fajne. Klameczka nam się świeci, boczek nam się świeci w nocy, pasek przez deskę idzie i jest moim zdaniem pięknie, naprawdę ładnie. Także polecam, montujcie i oglądajcie kolejne filmy, dajcie znać w komentarzach, co następnego chcielibyście zobaczyć. Ja bardzo chętnie nagram. Trzymajcie się, cześć.